Suń się, Gargamelu. Ciągnij wora, krasnoludzie. Praniu mojego! Zbyszek, nie odlatuj! Nie umieraj! Zbyszek! Zbyszek, nie umieraj!
Dzień dobry.
Zbyszek, nie umieraj!
Dzień dobry.
czterdzieści lat tu byłeś! Nie umieraj!
Halo, halo.
Zamknij się! Zbyszek umierał. Jestem Ben Miller.
Dobra. Jaka sytuacja w środku?
Ja nazywam się Ben Miller, a ten pan to Piotr Puciel. Wpiszcie nas na listę gończą.
To niech twój kolega pokaże do was.
Z chęcią.
Ten drugi. Nie masz. Dobra, ilu was jest? Jest dwóch napastników i dwóch zakładników.
Dwa, dwa z tyłu dziesięciu.
Yy, jakie macie żądania? Są wolny odjazd i kulturka na drodze. Dwóch. Zgadzamy się na żądania? Zgadzamy się na żądania? Jesteś na radio?
Gdzie ci zakładnicy są, bo ja ich nie widzę?
Jest dwóch.
Nie ma.
Są, są.
Nie ma zakładników.
Zgadzamy się na ich żądania? Wolny odjazd i kulturka na drodze.
Teraz mogę ci wlecieć i cię rozjebać. Nie po co.
Zamknij się, psie!
Zgadzamy się ich na żądania.
No ja nie zgadzałem, bo nie ma zakładników.
Jesteś głupi? Psie zdechły. Chyba cię powiesimy za jaja, jak mój sąsiad kota.
Dobra, podnosicie ręce, wychodzicie, czy... A co ty pierdolisz, kurwa, człowieku? Kim ty, kurwa, jesteś? Możesz mi loda, kurwa, zrobić. Wychodzicie z rękami w górze albo wejdziemy. A co, zabronisz mi? Teraz mogę wprowadzić kod czarny i tyle. No i wtedy was rozpierdolę. A kim ty, kurwa, jesteś, co będziesz mi, kurwa, rozkazywał?
Ale mają meneli. Policja.
Co ty właśnie mówisz? O kurwa, ogarniasz, ogarniasz.
Co mam robić? Ciężka sytuacja.
Nic nie rób. Zostaw tego śmiecia. Jak chcesz, to go wywieźć. A, no dobra.
Z jednej strony szef, ale z drugiej strony...
Walić tego szefa twojego.
Za ciężko, za ciężko.
Do śmietnika się zaniosę.
Po prostu wezmę go na szpital.
E, do śmietnika go zaniosę. Taki śmieci, no to wiesz. Do kontenera.
Witam.
Witam, szefie. Bogu. No tutaj tak dziwnie było.
Na kodzie zielonym z długą nam wchodzi, to niby zakładników nie mamy.
Dlatego mi nie zabronisz akurat.
Wiem, wiem.
Dobra, ty tam gadaj dalej, że na rządowy kurwa pójdziesz.
Właśnie, to też słyszałem.
Na O O C kurwa gadaj dalej, no, brawo. Wie, coś teraz gadam o O C kurwa.
No, rozmawiamy o tym akurat. On ma rację.
Co siedzę?
Przecież on mutnięty siedzi.
Jak co?
Nie wiem, co to ma być? Że- Jest dobra, jest bronią długą, no to też nie powinien być bronią długą. To...
No bo totalnie napierdalać straszak, kurwa. Nie, no w ogóle. W ogóle. Co? Tak, mam. Tak, masz bodycama. Masz jako obywatel bodycama, brawo. Jako obywatel masz bodycama, brawo. Mhm. To GoPro się nazywa.
No to jak chcecie, to idźcie sobie wyjaśniać.
No to nie wiem, że masz bodycama. Nie, bawicie, że macie niewidzialnych zakładników. Chyba ty kurwa zjebie jebane.
No lekka kraksa. Nie wiem co, nie wiem co mam zrobić w takiej sytuacji. No dobra, poradzicie sobie. Jakby co, też mam bodycama, więc...